Cześć wszystkim! W tym filmie krótkie podsumowanie prawie 2 tygodni na bimbrowni. Z tego co widać, akwarium naprawdę, jeśli chodzi o rośliny, bardzo mocno ruszyły do góry. Dużo ładniejsze kolory. Tu już widać, bo trochę przycinałem akurat, bo tutaj te trawki przycinałem, bo one już praktycznie wychodziły dużo, dużo ponad wodę, więc trzeba było coś z tym zrobić. Ludwigię też już trochę przykróciłem, bo też już praktycznie zarosła całe akwarium. Także z tego co Wam mogę powiedzieć, naprawdę warto się zainteresować i bawić w CO2. Jeśli chodzi o moją bimbrownię, ja ją trochę zmodyfikowałem, bo z początku była to taka bardzo podstawowa wersja. Z czasem, jak ona się trochę rozpędziła, okazało się, że ten gazu było dosyć dużo i trzeba było coś wymyślić, żeby dało się to regulować. Także już Wam pokazuję, co wymyśliłem. No to tak, mój patent na opanowanie bimbrowni wygląda tak. Dwa proste zaworki. Jeden to jest regulator do kroplówki. Drugi, no to mamy, to jest taki jakiś zaworek, taki ala imadełko. Ja to wziąłem z zestawu do napowietrzania. I tak, ja to zmontowałem tak, że na tym wężu, który już wychodzi z tej oczyszczalni tak zwanej, założyłem taki trójnik. Do jednego końca trójnika założyłem kawałek wężyka z regulatorem do kroplówki. On jest tak ustawiony, że tutaj delikatnie, bardzo delikatnie wylatuje gaz. On no, leci po prostu na pokój. To jest po prostu takie zabezpieczenie, żeby mi nie rozerwało butelek. Drugi, no to już tu mamy zaworek przeciwzwrotny, no i to co leci do dyfuzora, do akwarium. Tutaj ilość gazu, jaka jest podawana do wody, reguluję właśnie tym zaworkiem, tym imadełkiem, który był z tego zestawu do napowietrzania. Po prostu przykręcam to sobie tak na oko, żeby ten gaz delikatnie leciał. Oczywiście obserwuję też co jakiś czas wskaźnik CO2, jaki mam też tam w akwarium zamontowany, żeby był zielony, żeby nie wchodziło na żółte pole, żeby tego gazu było nie za dużo. Także podaję to w miarę delikatnie przez całą dobę. Jak to raz ustawię, żeby były takie delikatne bąbelki, praktycznie nie trzeba nic z tym robić, ten wskaźnik zawsze jest delikatnie zielony. Pod wieczór się robi delikatnie niebieski, jak już te rośliny wiadomo, wyciągną to, co wyciągnęły z wody, ale przez noc tego gazu się znowu uzbiera na zielone pole i po zapaleniu światła rośliny momentalnie zaczynają bąblować i wszystko rusza. Nic nie zdycha, widać, że tutaj ryby się czują dobrze. Także ten patent działa. Fakt, że jest trochę zabawy, żeby to fajnie dostosować. To, co jest najważniejsze, no żeby pamiętać o tym dodatkowym zaworku, taki, który po prostu zabezpiecza, żeby nam nie rozrywało butelek, no bo przykręcając regulację regulację gazu, która leci do akwarium, a nie mając innego ujścia tego gazu, no to jest prosty przepis, żeby sobie zrobić, że tak powiem, bombę z tych butelek i żeby to w nocy nam rozerwało i było ciekawie. Także tutaj tym obejściem, ja tak obejście to nazywam, delikatnie wylatuje gaz, także butelki nie ma tam za dużego ciśnienia i nie martwię się, że coś się stanie. Także warto o czymś takim pomyśleć i tak jak wspominam, zabezpieczyć się, żeby ten gaz miał jakieś awaryjne ujście, żeby nam nie narobiło syfu. Jeśli chodzi o samą bimbrownię, czyli tą jakby no główną butelkę, ja zauważyłem, że tutaj takie w galaretce przez parę dni było tutaj fajnie, ona była czysta, nic się w tej galaretce, że tak powiem, nie działo, wszystko działało się w górnej warstwie, tam gdzie pracowały drożdże i się ten gaz cały wytwarzał. Po kilku dniach, tam gdzieś tydzień może minął, niecały tydzień, zauważyłem, że takie wżery się zaczęły robić i zaczęło fermentować wewnątrz galaretki, takie purchle widać. Zastanawiałem się, skąd to się mogło wziąć. I przy następnym, jak będę robił następną galaretkę, dam więcej żelatyny, bo wydaje mi się, że to jest przez to, że z racji, że akwarium stoi przy oknie, moja teoria jest taka, że po prostu przygrzało trochę od słońca tą galaretkę, ona delikatnie puściła i te drożdże się po prostu wżarły w galaretkę, no i zaczęły fermentować, no gdzie popadnie właściwie. Przez co ta bimbrownia stała się delikatnie niestabilna i musiałem się bawić w te zaworki. Dlatego jak to już mi się zużyje i ten cały zaczyn się wypracuje, to jest właśnie w planie, żeby zrobić dokładnie te same składniki, ale chcę dać 2 razy więcej żelatyny, żeby ta galaretka była twardsza, żeby przy wzroście temperatury to po prostu się nie roztapiało i te drożdże nie miały okazji, żeby się wżreć tam do środka i żeby to sobie dłużej pracowało. No ale z tego co widać, no 2 tygodnie to sobie już pracuje, ta galaretka, no trochę tego jeszcze jest, także jak na moje oko wydaje mi się, że ten miesiąc czasu spokojnie to powinno pracować, jak nie dłużej nawet. Także polecam, warto sobie to przetestować. Do większych akwariów, no to raczej ta standardowa bimbrownia mi się wydaje, no bo tu akurat na 54 to ile ona gazu teraz wytwarza, no to jest idealnie. Przy większych wydaje mi się, że to może być za mało, no bo jednak to miejsce, gdzie pracują drożdże, no to jest dość małe, no bo to jest tylko góra butelki, a nie cała objętość zaczynu. Także nie ma tego gazu jakoś mega wiele. Ale na takiej średniej wielkości akwarium w zupełności to wystarcza. No i to co ważne, roślinki wyglądają bardzo fajnie. Wszystko bardzo szybko rośnie, nie ma z tym żadnych problemów. Zauważyłem też, że trochę mniej pyli na szybach, że rzadziej muszę te szyby czyścić. Glonów też w ogóle praktycznie już nie ma. Znaczy to też fakt, że trochę opanowałem to nawożenie i wszystko się ustabilizowało, jeśli chodzi o akwarium.
Ale no dwutlenek na pewno w tym pomaga. Jest też na pewno duży plus, jeśli chodzi o zastosowanie dwutlenku na ustabilizowanie się pH, no bo ja miałem zawsze problem z pH, bo mam strasznie twardą wodę, kranówka ma około 8 i w akwarium też się w okolicach 8 pH utrzymuje, no to jest bardzo dużo. Teraz odkąd podaję CO2, to się spokojnie ustabilizowało na 7, trochę poniżej 7, także idealnie jeśli chodzi o akwarium. I tego się trzymam. No ja ten filmik myślę, to by było tyle. Akwarium no na razie jest trochę zdziczałe, że tak powiem, za bardzo się tym nie przejmuję, nie robię ostrych przycinek, bo szykuję wszystko do restartu i czekam, aż te rośliny się naprawdę mocno rozrosną. Czekam na nowe pędy, które właśnie są na tym dwutlenku pędzone, żeby były ładne, fajne sadzonki, bo chcę to w najbliższym czasie po prostu wyciągnąć całe, całe, całe zielone z akwarium i zrobić taki delikatny restart i zmienić tą aranżację zupełnie. Już mam na to pomysł, także trochę muszę poczekać, aż to wszystko ruszy. Będzie film oczywiście z tego, jak robimy ten restart, także jest na co czekać. Dzięki za uwagę i cześć. W komentarzach dajcie znać, czy też używacie jakiejś bimbrowni, czy macie jakieś patenty właśnie na regulację gazu albo coś tego typu.